Dzień dobry, ja nazywam się Tomasz Matraszek, jestem aktywistą Nowej Lewicy S L D Włocławek. Jestem też historykiem i nauczycielem historii. Spotykamy się w kolejnym odcinku słuchowisk, podcastów Lewica mówi o historii.
Ja się nazywam Jacek Dziubich.
Tak, bo będziemy rozmawiali dzisiaj o fabryce cukru w, w Dobrem.
Cukr, o, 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 cuk, o cukrowni fabryki w Dobrem, nie? To fabryka powstała w tysiąc dziewięćset siódmym roku, nie?
Jeszcze za cara.
Tak, rosyjskiego. A stulecie obchodziła w dwa tysiące siódmym roku. Jest nawet taka tam tablica wybita, która do dzisiaj nie, nie została zniszczona, bo jeśli chodzi o fabrykę, no to została zlikwidowana, zniszczona do, prawie do fundamentu. Tam został dom, dom kultury.
No czyli na, na stulecie została zlikwidowana.
No, no tak można by powiedzieć, bo chyba to było w roku dwa tysiące jedenastym. Musieli to wszystko zgruzować i wywieźć gruz z fabryki, bo ktoś tam dostał dwa miliony za to, bo by przepadło, nie? Nie wiem, kto to brał. Dla mnie fabryka to była no, dobrodziejką, żywiła wiele rodzin i wiele ludzi wokół. Jak producentów, tak i pracowników. Ponieważ musimy zaznaczyć, że tu teren powiatu radziejowskiego, gminy Dobre, gminy Osięciny, gminy Radziejów, tam jeszcze sąsiedniego powiatów, to są gleby żyzne, które nadawały się na uprawę buraka cukrowego. I w fabryce było zatrudnionych około trzystu osób,
A, bo to z sezonowymi, tak?
a sezonowych około trzystu. To w pracy początkowo było sześćset, sześćset ludzi pracowało w czasie kampanii, natomiast po modyfikacji, po modernizacji, bo co roku tam modernizowano, to rozumiesz, no to tam trochę ludzi ubywało, nie?
A, okej. O, to sporo. No ale to warto powiedzieć, bo w Dobrem mieszka tysiąc pięćset osób mniej więcej. No to taki wielki...
No, no tyle mieszka, no ale byli zatrudnieni nie tylko z Dobrego, ale mój teść mieszkał w Byczynie i też tam dorabiał, miał tam nieduże gospodarstwo i w sezonie dorabiali.
No jasne, jasne.
Przyjeżdżali aż spod Zarynia, już tam pracownicy, bo tam był hotel, no nie?
Jasne.
Także w tych czasach można powiedzieć, jak to teraz tak brzmi, dość moim zdaniem nieładnie, w czasie komuny ludzie bezrobocia nie było, ludzie pracę mieli. Nawet moja córka tam robiła staż, bo kończyła cukrownicze technikum w Toruniu.
Aha.
Także jeśli chodzi tu pod tym względem, to można powiedzieć, że utrata tej fabryki dla niektórych ludzi to była szokiem.
No i też technikum cukrownicze zostało wspomniane, no bo to było całe szkolnictwo podporządkowane temu.
No to było pod, w Toruniu było całe szkolnictwo, to była taka, chyba obecnie to chyba tego technikum to chyba nie ma, nawet nie szkolą, nie?
W Pol... No jasne. No ale właśnie o to chodzi, że było w Polsce sześćdziesiąt dziewięć cukrowni. W tej chwili jest osiemnaście. To jest w ogóle niesamowita redukcja.
No tu sąsiednia Brześć też została zlikwidowana, ale nie została tak doszczętnie z ziemią zrównana jak w Dobrym. To naprawdę to tak jak ludzie niektórzy pamiętają, to niektórym łezka z oczu leci, że taki zakład został zlikwidowany.
Ja nie wiem, za których to rządów, kto to podjął decyzję, ale to były głupie decyzje, nie?
No za pierwszego PiSu.
Nie wiem, bynajmniej, bynajmniej ktoś na tym dobrze zarobił.
To, to czy... No.
Tak jak wspomniałem na samym gruzie, ktoś sobie zarobił dwa miliony złotych, a gruz wywozili do sąsiednich rolników, którzy później zostali ukarani, bo nie mieli tego zezwoleń na składowanie odpadów.
Aha.
To całe to były dochodzenia, nawet brałem w tym udział, kurde, także to są były dość dla niektórych nieprzyjemne sprawy, ale mówię, że kto się na tym obłowił, to ja nie wiem, nie?
A.
Żeby taką fabrykę, która była co jakiś czas modernizowana, nowe technologie wprowadzane były. I tam z Niemiec przyjeżdżali, pamiętam, tam takie suszone wysłodki robili. No wielkie pieniądze zostały w to włożone i za rok, za dwa <laughs> ktoś podjął decyzję o likwidacji, nie?
No tak, no bo to jest związane z nowym planem restrukturyzacji cukrownictwa w Unii Europejskiej, która stwierdziła, że ten, za, za dużo jest państw, które produkują cukier i na przykład na Łotwie, w Bułgarii, w Irlandii i Słowenii to w ogóle przestano produkować cukier, a w Polsce pozamykano te cukrownie.
No, no ja, ja rozumiem, bo na tę trzcinę cukrową niektórzy tam przechodzili, ale żeby tu, ale żeby na przykład w takich łapach tam na Podlasiu czy na Białostocczyźnie, cukrownia, gdzie są słabe ziemie, cukrownia została zostawiona, a tu, gdzie jest rzeczywiście żyzne ziemie, tylko nadające pszenno-buraczane, sama nazwa mówi, no zostało to zlikwidowane.
Z Brazylii zresztą. No, pszenne buraczane przecież, tak.
Dla mnie to jest ucinek.
Okej, ale, ale to właśnie to jest związane z historią, bo prawda, bo pierwotnie była to własność prywatna, jakaś spółka, później, jak wiadomo, po wojnie była nacjonalizacja. No i teraz można się zastanowić, czy gdyby państwo posiadało te fabryki, to by taką lekką ręką pozwoliło na, na, na likwidację.
No, tą fabrykę, jeśli chodzi o Dobrym, to oni tam sprzedali najpierw do Anglikowi, nie?
Mhm.
Później jak już Anglia, wiadomo, była w Unii Europejskiej, no to ten ją szybko zlikwidował, nie? Było łatwo, łatwo ją sprzedać, nie?
A no właśnie, to też jest ważna sprawa, bo kiedy państwo...
Prywatyzacja, ta prywatyzacja mi się nie podobała i nie podoba do dzisiaj.
Tak. No... I, I prawda jest taka, gdyby państwo miało tak, takie, takie działania zrobić i mierzyć się później z pracownikami, których rodzinne życie związane jest z taką miejscowością, miałoby słabo.
Bo
A tak to brytyjska firma, to znaczy British Sugar Overseas, ona się dokładnie nazywała, wolała oczywiście w Polsce zlikwidować swoje fabryki, a nie w Wielkiej Brytanii.
nie musieli, no.
I, i to jest coś takiego, to w ten sposób społeczeństwo płaci za prywatyzację.
Mieli,
Rzekomo wpuszczanie...
no, nikt się nikogo nie pytał, kurde, no, no to tak.
Obse- Tak, tak, dokładnie. Ja słyszałem w ogóle, że to w ogóle zostało w ten sposób zrobione, że o godzinie trzynastej trzydzieści przyjechali tam z Anglii i spotkali się z dyrekcją, piętnaście minut później ze związkowcami, a piętnaście minut później z załogą i, i powiedzieli wszystkim nara.
No taki dyrektor, że szok dla ludzi był, nie? No wiele rodzin zostało odciętych od zarobku chleba, też trzeba co powiedzieć, nie?
Później zresztą cała prywatyzacja, jak weźmy od planu Balcerowicza, to ile ludzi to odebrało życie i tak dalej, bo to ta hiperinflacja, to ci kredytu nie mogli spłacić, tego to było rzeczywiście głupie posunięcie.
Mhm.
Jako lewica to no nie mogę na to patrzeć, bo jestem uwrażliwiony na ludzką krzywdę. Ale kto się pytał w kapitalizmie, czy kogo to boli, czy nie boli, nie?
No, to jest bardzo niefajne potraktowanie tej, tej społeczności. Tak naprawdę, co ludzie tam konkretnie robili? To znaczy, rozumiem, że pracowali przy transporcie buraków?
No transport, transport to był yy, początkowo to były takie żeberka po wsiach, nie? I wszędzie była doprowadzona kolej wąskotorowa, nie? Po wsiach, nie? Tak jak w Polsce, Stary Radziejów, tu Nieszawa, bo ta kolej została odbudowana od Nieszawy do Krośniewic.
Czyli tak naprawdę miała połączenie przez Nieszawę z Aleksandrowem. Nie, w Nieszawie już była z szerokotorową, a oprócz tego jeszcze było do Aleksandrowa, do Konecka, do Krośniewic i w Krośniewicach też można było do tej linii poznańskiej, tak?
I od Nieszawy, nie? No, no, ale to ona na tym trasie tutaj miała połączenie.
Szerokotorowej. Aha.
I ta kolej też została teraz zlikwidowana, bo osobówka też jeździła po tym, nie?
Czyli były przewozy osobowe tak naprawdę między...
Z Dobrego, czy tam z Nieszawy do, do Krośniewic, no to ludzie też, też jeździli, nie? No ale to zostało też, też zlikwidowane, ale ona główny cel to miała po tych, tych tak zwanych żeberkach, tam gdzie te składowali przed tym rolnicy, bo dowozili konno, nie? Wozami, nie? Później no jak ten rozwój mechanizacji nadszedł, no to część woziła już do, te żeberka polikwidowano, wożono do, do cukrowni rolnicy ciągnikami, nie?
Aha. A żeberka to, to są te place takie składujące.
Takie place składowiska.
Mhm.
Składo...
To był taki stały element krajobrazu, bo ja mam w sumie prawie pięćdziesiąt lat i ja pamiętam, że zawsze te placyki były.
No, no. No ale ja mam siedemdziesiąt cztery, to pamiętam dobrze, nie?
<laughs> Były takie placyki, zawsze był jakiś budynek z wagą i była taka wieża z, z, z lampami i rzeczywiście ta jakaś wąskotorówka przyjeżdżała, były, były tak, ładowało się.
No, no, no przywoziła wagony i tego. Albo na wagony, albo na kopce ładowali, jak później tam jak w okresie już jak rolnicy uporali się z wywózką buraku, nie, no to było później do cukrowni dowozili już wagonami, nie?
A. To było wielkie wydarzenie. Ja z synem, który miał tam kilka lat, zawsze chodziłem, bo akurat mieszkałem przy tej linii wąskotorówki, co do Tuczna woziła buraki.
No,
Tutaj akurat to już, już nie, nie, nie pamiętam tego, jak tutaj ta wąskotorówka woziła pod, pod, pod Dobrem, ale to było takie wielkie wydarzenie na wsi. Ludzie się gromadzili, patrzyli po prostu, jak wygląda ten system zwozu buraków i też wiele osób sezonowo było...
no, no w kolejkach czekali tam tego, bo
Tak, tak, oczywiście. To było miejsce spotkań i w ogóle życie wokół tej kampanii buraczanej się toczyło.
no, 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 no.
Telewizja relacjonowała, bo to było takie no w sumie ważne wydarzenie. A później też trzeba pamiętać o tym, że w takiej fabryce no to też była zaawansowana technologia chemiczna, tak? To...
No jeśli chodzi o transport, no to jak później przeszli już na transport ciągnikowy, no to wszystko woziło do Dobrego.
Aha.
Takie ruskie były ciągniki i wjeżdżał na te, na tą trampę, nie?
Aha.
I, i mechanicznie było zwalane, także rolnik tam już nie musiał gablować, nie, jak to się mówi.
A, jasne, jasne.
To już była jakaś część mechanizacji była. No a teraz to mamy, że sami zabierają buraki i wożą, jak wozili tu z Litwy do Glinojecka, woziło, woziło się na buraki, ale teraz przejęła to wszystko, bo, bo tam też Glinojec tam już jest nieczynny, czy nie wiem, a wszystko do Kruszwicy, nie?
Czyli na Mazowsze się wozi buraki teraz. Aha.
I wożą, że rolnicy <laughs> kopią buraki w miesiącu grudniu, a niektórzy nawet na styczeń się łapią, nie? No bo wszystkich nie da się.
Bardzo, znaczy to moim zdaniem takie bardzo nienaturalne i chyba wbrew w ogóle kulturze rolnej tej, tej ziemi, tak, która...
E, bo, no bo kiedyś to do wszystkich świąt to prawie buraki były wykopane, nie? No, no i najdłużej do piętnastego listopada. A teraz kopią, bo to mechanicznie jest taki teraz już kombajn nowoczesny, nie? To już rolnicy nie kopią, tylko sam, sam kombajn kopie, nie? I transport przyjeżdża i zabiera. Ale tak jak obskują rolnika, to mało co mu zostanie.
A.
No bo to wszystko policzą, nie?
No tak, bo w sumie nie ma uzbrojonego terenu, więc liczą sobie za transport i za wszystko, tak?
Zawsze.
A wcześniej była ta kultura jednak rolna zbiorów tych buraków na miejscu.
Można by powiedzieć tak, że ja pamiętam, jak, bo jestem z połowie z rodak, jak ojciec za buraki dostał, to było w rodzinie wydarzenie, bo to była większy dopływ gotówki w gospodarstwie, w rodzinie, nie?
Żeby zainwestować później te pieniądze w coś.
No, wszyscy czekali na to właśnie, na dochód buraka. A teraz co słyszę, to podobno jest bardzo niski, nie mało opłacalny, mało opłacalny ten dochód jest, nie?
Aha. No tak.
Ale tu jeszcze mi też szkoda ludzi, no bo ludzie jednak mieli tam zatrudnienie. Tam i Dom Kultury, i, w, w, i była noclegownia, no to znaczy, że mogli tam z daleka to noco, nocowali tam przez całą kampanię, tak, trzeba było obsługa, nie?
A, no właśnie.
Także tu dużo ludzi było w tych sprawach zaangażowanych w czasie kampanii, nie?
Aha.
A w samym Dobrym, jak tak, bo to by słodki przywozili najpierw wagonami, nie, na te żeberka, a później jak już ciągnikami, to ciągnikami tam ludzie podjeżdżali, nie? To przez Dobro to nie można było, nie można było przejechać, nie?
No i to niestety tak jest, że w sumie był ten moment w ciągu tych stu lat, że takie nawet mniejsze miejscowości, one no były w sumie z takim małym przemysłem, a teraz jest znowu jakby takie cofnięcie się, prawda?
Mhm. Nawet i gmina miała z tego dochody, bo te cukrownia płaciła duże podatki, nie?
Aha, gruntowy za, za same nieruchomości.
No, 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 od powierzchni, nie?
Aha, no i właśnie.
No, no to gmina miała duże dochody. Także, także to jest duży uszczerbek, likwidacja tego, do tego rejonu, nie tylko dla gminy Dobra, ale do całego rejonu, jak i do gminy Osięciny, gminy Radziejów, tu pobliskich mówię, nie?
Ale też słyszałem, że...
I tam gminy Zakrzewo, tak co to taki krąg wziąć, to
No bo, bo kto pracował w, w cukrowni, miał blisko, a teraz musi, prawda, gdzieś dalej jeździć, tak? Musiał się przekwalifikować i...
no, tam ja wiem, czy tam przyjęli akurat, Kruszwica przyjęła tych pracowników, to wątpię w to, nie?
Aha, no właśnie, bo też mieli swoich.
To, to wtedy poszło wszystko na bezrobocie, nie?
Aha, no ja słyszałem, że w którymś momencie dwadzieścia dziewięć procent było bezrobocia, więc...
No, znaczy w Radziejowskim jest dużo bezrobocia, chyba tam jest ponad dziesięć obecnie, nie?
No tak, ale mówię, że wtedy, po likwidacji w dwa tysiące szóstym roku.
No, a o, wtedy no to była krak jak trzeba, nie?
Robotę jak to dostał, to ręcami całował tego pracodawcę, że, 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 że ma szansę pracować, nie?
Mhm.
Teraz się tam troszkę zmienia, ale, ale, ale były czasy bardzo, bardzo trudne.
No ale to minęło piętnaście lat i to, to, a tak to fabryka była i zawsze był, był, był jakiś potencjał.
No.
A poza tym była drużyna sportowa, prawda? Lech Dobre i...
A on wie, nawet mój syn tam grał.
O!
No. <laughs>
Stadion był wyremontowany i teraz zniszczał w sumie.
No.
Nawet to jeziorko słyszałem, że to było przyfabryczne.
Jeziorko zostało tam, bo prywatny to przejął resztę, nie? Bo tam z Angamy to kupili, nie?
I coś wysycha podobno. Aha.
A ono już prawo do wodomiotu już całkowicie wyszło i zaorane, a tak to było. I jeziorko, ryby tam wędkarze, zawody wędkarskie były, nie? Takie karpie, takie po półtora, po dwa kilo tam rosły, nie? A teraz nie ma nic.
No dobra, no to, no to jak, jak to podsumować? Teraz nie ma nic i jak ludzie patrzą tutaj na to, że była fabryka, nie ma fabryki. Mieli pracę i nie mają tej pracy.
Część, część ludzi, co tak była już faktycznie związana, to część tam wymarła. Część, która tam pracowała przez te lata, już tak się z tym jakoś przyzwyczaiła, że tylko w wspomnieniach się o tym wspomina, no.
Aha.
A młodzież, no to tak, jedna pamięta, druga nie pamięta, no to całkowicie gdzie indziej się udaje, inne zawody nie wypełnia, nie? Także
No, kiedyś jednak była to wizytówka polskiego rolnictwa, że te buraki były produkowane na potęgę. sześćdziesiąt dziewięć cukrowni to jednak jest spora taka baza przemysłowa, przetwórcza. A
no, kiedyś to produkcja cukru była bardzo dochodowa, nie?
mhm.
Przecież na cukrze to wszystko i te wyroby cukiernicze i tak dalej, to bez cukru nie ujadziesz, nie? Nie wiem, kto tam podjął <laughs> takie decyzje, że ten rynek jakoś uszczuplono, a zakupy są może z innych krajów, nie? No nie wiem, nie wiem, kto tym rządzi.
Byli ludzie, mieli pracę, teraz już jej nie mają i to, to nie wróci.
To była wielka klęska w Polsce, że doprowadzono do takiego wysprzedaży majątku narodowego i tego wiejskiego, i miejskiego, i wszystkiego.
I w imię czego? W imię, w imię Solidarności.
Ja jeszcze napomnę, że w owym czasie pracowałem dwa i pół roku w tym, w Drumecie Włocławku. Przedtem nie było dochody, a natychmiast były dochody. I zakupiono to za, za taki bezcen sprzedano, że w ciągu pół roku już zakład stał się dochodowy. No jak to można wytłumaczyć, nie?
No, jasne.
Że doprowadzono do upadku, ktoś kupił za grosze, czy to, czy to w rolnictwie, czy gdzieś, i a później te dochody się znalazły. To, to,
Czyli ta prywatyzacja tak była przeprowadzana, że mówiono, że jest nierentowna po to, żeby trafiło w ręce prywatne.
no jak, jak jeszcze wspomnę ten Drumet, jak można to wytłumaczyć, że ten, kto wyceniał tę fabrykę, został zaraz dyrektorem, nie?
Aha.
No i Mercedesa dostał, te inne samochody, bo wypracowała fabryka zysk, bo ja akurat to było za mnie jedenaście milionów złotych, wszyscy się dzielili, że dziewięćdziesiąt procent dostanie załoga, a wyszło, że kupili jedenaście Nissanów, podzielili tych dyrektorów, tam prezesów i tak dalej, a zostało do załogi dwa miliony. Tak to się robiło. Jak wspomnę te czasy, to mi się żygać chce, tak może to nawet i nagrane.
Ech. Bardzo dziękuję za rozmowę.
No dziękuję.